Witam Państwa, dzień dobry. Nazywam się Adam Ambrozik. Będę dzisiaj pełnił rolę moderatora konferencji. Jest to kolejna z konferencji organizowanych przez nas w ramach cyklu Czwartki na Brukselskiej. Projekt jest finansowany w ramach kampanii informacyjno-promocyjnej Akademii Dialogu Społecznego Konfederacji Pracodawców Polskich, współfinansowanej przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego. Szanowni Państwo, tematem dzisiejszej konferencji jest, na jakie wsparcie w dwa tysiące dziesiątym roku może liczyć pracodawca w Urzędzie Pracy. O otwarcie, oficjalne otwarcie konferencji poproszę naszą panią prezydent Grażynę Piotrowską-Oliwę.
Dzień dobry Państwu. Kolejny czwartek na, czwartek na Brukselskiej. Temat rynek pracy. Temat dla nas bardzo ciekawy, bo o tym, że Polska, przed Polską stoją wielkie wyzwania, jesteśmy członkiem Europy, marzymy o wejściu do, do strefy euro, o tym wszyscy, wszyscy wiemy. Widzimy wyniki gospodarki trzy przecinek jeden procent wzrostu P K B rok do roku. To jest bardzo dużo. Rośnie również rok do roku, to ma znaczenie dla rynku pracy, wynagrodzenie. Według danych podanych w środę mamy wzrost rok do roku trzy przecinek dwa dziesiątych procent, chociaż spadło rzeczywiście minimalnie miesiąc do miesiąca. Trendy, trendy są pozytywne. Ale to są, to są pozytywy makroekonomiczne, a teraz jaki jest podstawowy problem rynku pracy, o którym chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać. To, że poprawiają się nastroje konsumenckie, wszelkie badania pokazują wzrost zadowolenia konsumentów, to, że nasza gospodarka się rozwija, że mamy trzy przecinek jeden dziesiątych procent wzrostu P K B, podczas gdy inni są grubo pod, są grubo pod kreską, inne kraje europejskie. To nie wystarczy naszym przedsiębiorcom. Nasi przedsiębiorcy, jak wynika z raportu, patrzą na nasz rynek cały czas w dosyć czarnych barwach. Wydaje się, że oni nie widzą tego, że gospodarka bardzo mocno się rozkręca, gdyż jeżeli popatrzeć na badania, zaledwie mała część, jedna czwarta przedsiębiorców deklaruje, że w ogóle będzie chciała w tym roku zwiększyć swoje zatrudnienie. Większość zamierza utrzymać status quo, a, a spora grupa nadal przymierza się, oczywiście pomijając przypadki koniecznej restrukturyzacji zatrudnienia, ale to jest zupełnie coś innego, również rozważa redukcję zatrudnienia. Warto sobie postawić pytanie, dlaczego tak się dzieje. Przecież mamy urzędy pracy, urzędy pracy oferują przedsiębiorcom wsparcie. Okazuje się, że urzędy oferują wsparcie, ale większość przedsiębiorców nie ma bladego pojęcia, jak można skorzystać ze środków które są oferowane przez urzędy pracy, na szkolenia pracowników, nawet w momencie, kiedy firmy mają przejściowe problemy finansowe. Jak urzędy pracy mogą pomóc przedsiębiorcom zatrudniać osoby niepełnosprawne i jakie wiążą się z tym benefity dla, dla pracodawców. Jak można dzięki różnym środkom oferowanym przez urzędy pracy obniżyć koszty, swoje koszty swojej działalności, gdzie dużą jej częścią są zawsze koszty, koszty pracy. O tym, że pracodawcy mimo wszystko o tym nie wiedzą, nie korzystają z takich środków, nie starają się nawet obniżyć tych swoich kosztów pracy, świadczy jedna cyfra, która na przykład dla mnie jest wstrząsająca. Ilość upadających przedsiębiorstw, czyli nie radzących sobie, nie radzących sobie też z kosztami, później zwalniająca tych pracowników, jest bardzo duża. Porównajmy koszty wypłat z Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych, dziewięćdziesiąt pięć milionów w dwa tysiące ósmym roku i sto dziewięćdziesiąt w dwa tysiące dziewiątym, czyli po prostu firmy sobie, firmy sobie nie radzą. Jeszcze jedna bardzo interesująca rzecz, która się, no niestety, jak wynika z raportu, nie zmienia w ciągu wielu lat. Podaż i popyt na rynku pracy nie potrafią się w sposób doskonały, są bardzo dalekie od doskonałości, ale nawet w sposób przyzwoity ze sobą spotkać. Uczniowie, studenci wybierają swoje przyszłe zawody w sposób strasznie daleki od tego, co się dzieje na rynku pracy. Oni nie wiedzą, w którym kierunku będzie się rozwijała gospodarka, gdzie pójść, żeby później rozwijać swoją karierę. Skutkiem tego mamy mnóstwo wykształconych pracowników akurat w tych dziedzinach, których kompletnie nikt nie potrzebuje. Oni się frustrują, bo muszą pracować tam, gdzie by wcale nie chcieli, a z drugiej strony poszukiwanie, gehenna wielu pracodawców związana z poszukiwaniem pracowników do swoich przedsiębiorstw, no to czasami niestety jest droga, droga przez mękę. A, a jest to spowodowane tym, że no niestety młodzi ludzie rzadko patrzą, a raczej nie mają tej informacji, w którą drogą pójść w przyszłość, żeby, żeby na tym rynku pracy było najłatwiej. Także mam nadzieję, że dzisiaj na wiele pytań sobie Państwo, Państwo odpowiecie, jaka jest ta rola urzędów pracy i że one naprawdę mogą pomagać, bo taka jest ich rola i mają na to, mają na to środki. Dziękuję bardzo, życzę Państwu udanej debaty.